Witam, dzień dobry moi drodzy. Dziś trochę inaczej. Trochę zrobiłam inaczej. Kochani, dzisiaj film pod tytułem Czego ta osoba od Ciebie oczekuje? Ale mamy na razie te same trzy talie. Ale mamy trzy grupy. Pierwsza grupa to jest diabeł. Nie wiem, czy będzie tą kartę dobrze widać. Druga grupa to gwiazda. A trzecia grupa to wieża. I tu bardzo możliwe, hmm, że coś czujecie pismo nosem i zastanawiacie się, czy nie zmienić zdania. E, zobaczymy, jakie ta osoba ma oczekiwania, czego oczekuje od ciebie. Zaczynamy od diabła. Ale zapytamy sobie najpierw, czego to wy oczekujecie od tej osoby. Najpierw zapytamy, czego wy oczekujecie od tej osoby. Czego wy oczekujecie od tej osoby? Jakie oczekiwania ma ta osoba w stosunku do was? Nie wiem, czy tu nie jest za kolorowo, wiecie? Ale dobrze, zobaczymy, jakie wy macie oczekiwania. Hmm. Wy macie swoje własne marzenia w życiu, a mogą być bardzo związane z tą osobą. E, możecie sobie roztaczać jakieś wizje, tak, bycia z tą osobą. Natomiast te karty mi pokazują, że to jest raczej, albo byście, byście sobie życzyli e, odnowienia tutaj tej relacji, żeby coś ruszyło do przodu, albo byście w ogóle chcieli, żeby coś się w końcu zadziało wyjątkowego. Czego ta osoba oczekuje od Was? Sprawdzamy dzisiaj. Dla mnie toczą się zmiany przy tej osobie. Ona oczekuje od Was tego, że zostaniecie sobą, to po pierwsze. Czyli to, co Was wiąże z tą osobą, to, co Was łączy na ten moment, ta osoba by chciała, żeby tak pozostało, to ona chce zdecydować, co dalej z tą relacją. Bez pośpiechu, bez nacisku, bez wymagania, właśnie nie wiadomo czego. Czego ta osoba oczekuje od Was? Że pozostaniecie tam, gdzie jesteście, dlatego że ta osoba jest na etapie jakiejś przemiany, jakichś zmian w swoim życiu. Ona ma w ogóle bardzo dużą chęć zmiany. Wybrałyście diabełka, wybraliście diabła, tak naprawdę. Czyli wybraliście też tak naprawdę jakieś kuszenie. Hmm, nic nie jest tutaj moim zdaniem do końca proste. Ta osoba oczekuje, że pozostaniecie tam, gdzie jesteście, pozostaniecie sobą, pozostaniecie tak samo atrakcyjni, że nie będziecie wy miecie, mieć oczekiwań w stosunku do tej osoby, bo ona chce sama zdecydować, co i jak w którym momencie się wydarzy i się zadzieje. Tylko i wyłącznie dlatego, że ona jest na etapie przemiany w swoim życiu. I naprawdę, kochani, rzadko kiedy tak naciskam jakby.
Rzadko kiedy mówię, że to jest jakieś takie strasznie ważne, ale naprawdę ważne jest to, że ta osoba o Was myśli, uważam, że intensywnie, uważam, że poważnie i żeby dać tutaj naprawdę mm, tej osobie jakby zdecydować o pewnych rzeczach, ta osoba oczekuje, żebyście pozostali tam, gdzie jesteście, żeby się z niczym nie śpieszyć. Wy tutaj możecie mieć jakieś marzenia o odnowieniu tej relacji lub to jest nowa znajomość, więc chcielibyście, żeby coś w końcu ruszyło, coś się wydarzyło. Ale ta osoba raczej stopuje tutaj jakby tą sytuację. Bardzo ładne karty. Jeszcze słuchajcie, czekajcie, sprawdzę w moich notatkach. A, wybaczcie, wybaczcie, bo mi się pojawiła fajna rzecz. Tutaj jakaś. Lubię. Lubię sobie zajrzeć, jak mi się pokaże coś fajnego. Hmm. Dobra. I teraz tak. Dla mnie to jest jakaś sytuacja przemiany u tej osoby, być może zmian w życiu. Ona chce nowych początków, żeby się zaczęło dziać. Ona doskonale wie, co robić. Ma przede wszystkim też do Was, w stosunku do Was uczucia. Natomiast niczego, ona oczekuje, że nie będziecie niczego przyspieszać. Przy tej osobie, nie wiem, jest też jakaś stabilizacja, która, o której ona nie chce stracić, może jest rodzina. Kto to wie? Natomiast na pewno ta osoba chce tutaj w życiu naprawdę nowych początków, naprawdę nowych działań. Mm. Dla mnie tu się pokazuje, że ta osoba tak chce odżyć, tak? Chce przeżywać to życie. Hmm. Nerwy mi się tutaj pokazują. Przy podjętych jakichś decyzjach u tej osoby pokazują się nerwowe jakieś sytuacje. Ja nie wiem, czy ta osoba z wami się poróżniła? Jakie ta osoba ma w stosunku do was oczekiwania? Idzie nową drogą, ale tak jakby uważa, że nie powinniście się zmieniać. I teraz, o Jezus, karty pokazują, że za nią jest jakaś relacja porażkowa. Ona jest zdecydowana tutaj hmm, na nową relację. Jeżeli wy się zastanawiacie co do jakiejś relacji, w której ta osoba była, to bądźcie pewni, że ta relacja umarła i mogła nawet umrzeć przez wzgląd nie na tą waszą osobę, tylko na jej partnera, jej partnerkę, tak? Że to jej partnerka, jej partner zdecydował o tym. Tam nie ma czego szukać. Jeżeli wy czujecie się zaniepokojeni na przykład jakąś sytuacją z przeszłości, że on może tam wróci, albo ona tam może by chciała z nim jeszcze... Nie, moi drodzy, takiej sytuacji na szczęście nie ma.
Ta osoba musi przemyśleć, ona jest w oczekiwaniu. Nie można pstryknąć palcami według tej osoby i żeby się nie wiadomo co wydarzyło. Ta osoba życzy sobie, żebyście nie stawiali warunków, żebyście nie pędzili do przodu. Ona potrzebuje czasu. Dlaczego? Bo tu są spotkania, bo tu się troszeczkę przewróciło tej osobie do góry nogami. Może ona was poznała i ma na pewno do was uczucia, słuchajcie, ale życie mogło się w jakiś sposób przewrócić do góry nogami, może nie ma zaufania, całkowitej pewności i tak dalej. Też tej pewności musi nabrać. Hmm. Poskromiliście lwa lub lwicę, te karty pokazują fajnie. No. Ma troszeczkę problem z zaufaniem ta osoba. Troszeczkę ma problem. Czyli na przykład jeżeli ta osoba wyszła z jakiejś relacji poważnej takiej jakiś czas temu, to te karty pokazują, że ona ma obawy. Ma, ma jakieś złe doświadczenie w tym momencie i ona musi się też przekonać, natomiast na pewno karty pokazują, że ma w stosunku do Was uczucia. Jaka rada dla Was? Hmm. Gdybyście chcieli rozwijać przyszłość z tą osobą, to na pewno te karty pokazują, że nie wy, ale ta osoba potrzebuje czułości. Nie miłości, nie seksu, jakiejś takiej czułości, jakiegoś takiego... Hmm, poczuć się dobrze, bezpiecznie, jak w domu. Dla mnie te karty pokazują taką sytuację. E, ale wy nie możecie jakby poświęcać się absolutnie dla tej osoby. Wy róbcie swoje, to co uważacie za słuszne. Natomiast te karty pokazują, że jeżeli wy chcecie z tą osobą się związać, wy chcecie mieć coś wyjątkowego z tą osobą, może tu jest jakieś, te karty pokazują, że coś, mieliście wcześniej kontakt, że coś tam się zaburzyło i znowu, mm, nie wiem, wy mogliście postawić jakieś na przykład warunki, to te karty pokazują, że możecie dotrzeć do tej osoby nie przez żołądek, <laughs> tylko przez jakąś taką bliskość i czułość i nawet tu nie chodzi o seks, wiecie? Tak jakby ta osoba potrzebowała jakiejś takiej bliskości, czułości. Mm, także jakby, mm, chcie, żeby poczuła się jak w domu. I tu karty pokazują bardzo ładnie, że uważam, że macie przyszłość w ogóle z tą osobą. Trochę jest kwestią tego, jak do tego wszystkiego podejdziecie. Ta osoba nie chce, że, czego od Was oczekuje, że pozostaniecie sobą, jesteście bardzo takiej dużej atrakcyjności pokazani, że nie będziecie szaleć, nie będziecie stawiać warunków, nie będziecie mieć nie wiadomo jakich wymagań. Dajcie powolutku tej osobie posuwać się jakby w tym wszystkim do przodu. Ona po prostu nie posunie się do przodu, dopóki jakoś nie uspokoi się w środku i nie poczuje też jakby zaufania. I to już nie chodzi o to, że wy jesteście, wiecie, źli czy coś w tym stylu. Karty pokazują, że coś było w przeszłości przykrego, ta osoba mogła się czuć w jakiś sposób oszukana. Także ta osoba ma takie oczekiwania, żeby pozostało to na takiej płaszczyźnie, jak jest teraz. Ona by chciała zdecydować, ale nie w egoistyczny sposób, że ona musi zdecydować. Nie, ona by chciała po prostu sama w pewnym momencie zdecydować, że idziecie z tą znajomością na przykład do przodu. Tyle, moi drodzy, dla grupy numer jeden. Diabelec to był. A ja sobie chyba muszę tak zrobić. Diabelec. Grupa numer dwa to gwiazda. Często mm, te karty pokazują nam tutaj no, docelowe, tak? Tu Wielkie Arkana Wam wybrałam. Um, hmm, no zobaczymy. Coś tu się będzie pokazywać. Jakie Wy macie oczekiwania i jakie oczekiwania ma ta osoba? Was tak patrzymy pokrótce tylko, czego Wy oczekujecie od tej osoby i czego ta osoba oczekuje od Was. Czego Wy oczekujecie? Hmm. Oj, Wy to byście chcieli być blisko, moim zdaniem. Hmm. Ja mam wrażenie, że Wy byście chcieli spotkania, wiadomości, żeby ta osoba zawalczyła. Mam wrażenie po tych kartach, że chcielibyście, nie wiem, może szansę, mm, a może po prostu chcielibyście poukładać sobie w końcu życie. I, ale po waszej stronie karty pokazują, że wy w końcu wiecie, chcecie jakby wiedzieć, o co chodzi. Czy to jest w ogóle, ta sytuacja jest grzechu warta, czy w ogóle warto w to wchodzić. To tak jakby te karty pokazują, że chcielibyście zobaczyć dokładnie prawdziwe oblicze tej osoby i tak jakby przejrzeć ją na wylot, co ona ma za zamiary i co z tego w ogóle wyniknie. Tak to się pokazuje. Możecie być, te karty mówią też o tym, że tacy zachowawczy, czyli wycofani odrobinę, bardziej obserwujecie, przyglądacie się temu, jakie intencje ma ta osoba. Zobaczmy, jakie ona ma do Was w stosunku do Was oczekiwania. Czego oczekuje od Was? Dla mnie te karty pokazują, że ta osoba... Hmm, w ogóle to jest, wiecie, taka znajomość internetowa, bym bardziej powiedziała. Że ludzie się mogli nawet nie widzieć. I tu zdania niestety nie zmienię. E, bo to tak się pokazuje od, na dzień dobry. Hmm. Może być taka sytuacja, że znacie się na przykład z pracy e, i do siebie na przykład piszecie, nawet za, za dużo ze sobą nie rozmawiacie, więcej ze sobą piszecie. Taka to jest trochę znajomość internetowa. Mm, natomiast czego ona od Was oczekuje, ta osoba? Żebyście nie wyobrażali sobie przyszłości z, tej os- z tą osobą. Ona nie chce przyszłości wspólnej. Niestety muszę to powiedzieć. Ona tutaj, nie wiem, od strzeże jakiejś swojej prywatności, jakichś swoich spraw. Wy możecie patrzeć w kierunku tej osoby i myślicie sobie, no a może jednak to będzie ta, albo to będzie ten. Nie, moi drodzy. Tu karty pokazują, że ta osoba Hmm. Trochę takim jakby paliwem jesteście, trochę może rozweselacie tej osobie życie, trochę może w jakiś sposób podnieś-, podnosiliście tą osobę na duchu. Bardziej karty pokazują przy kobiecie, że jest stres z powodu tej znajomości, że ona może nie spać po nocy, że ona się może zastanawiać, że ona może by chciała podjąć jakieś decyzje, a nie wie, czy podjąć, czy nie podjąć. No, te karty pokazują po waszej stronie, że wy jesteście wpatrzeni w tą osobę i wy byście być może chcieli właśnie, ona może wam się bardzo podobać. Ale jakie są oczekiwania tej osoby? Tylko kontakt, moim zdaniem, jakiś internetowy, tylko rozmowy i tak dalej. Na dzień dzisiejszy ta osoba z jakichś powodów, nie wiem, czy nie może sobie na coś więcej pozwolić, czy się boi. Hmm. Zaraz zobaczymy tutaj. No właśnie. Nie wiem, dlaczego mi się pokazują karty. Nie wiem, może się poznaliście na jakimś ślubie? Albo na jakiejś okoliczności z księdzem w tle, słuchajcie. Coś takiego. Tutaj. Hmm. Natomiast jeżeli jesteście kobietą, te karty pokazują też mm, ojcostwo. Jeżeli jesteście kobietą, pytacie o mężczyznę, to no, te karty mówią, że jest tutaj mo- może ten mężczyzna, mm, dla niego mogą być niezwykle ważne dzieci, tak? Hmm. No i teraz co? Stop tu jest. Czego od was oczekuje? Hmm. Jeżeli to jest jakaś osoba, z którą się rozstaliście i macie wspólne dzieci i wy sobie myślicie, że oj, może my jeszcze do siebie wrócimy, to ta osoba mm, raczej uważa, że wy tak możecie myśleć, ale na pewno tego nie będzie. Jakie ma w stosunku do was oczekiwania? Jeżeli macie wspólne dzieci, to te karty pokazują, że ona ewentualnie myśli o tym, żeby się dogadywać w kwestiach finansów, ale absolutnie nic więcej. Natomiast jeżeli to jest jakaś osoba, z którą macie kontakt internetowy, nawet może być, o Boże, nawet może być taka sytuacja, słuchajcie, że tutaj jedno i drugie ma e, kogoś. Bo ja mam tutaj karty podwójnego trójkąta. Ja to tak nazywam po swojemu. E, czyli, że wy może e, jesteście w związku, ta osoba może. I to jest tylko i wyłącznie kontakt internetowy. Huh. Może wy się zastanawiacie, czy zostawić swoją relację dla tej osoby. Ta osoba, jeżeli jest w relacji, nie zostawi swojej relacji dla was. Wybaczcie, że ja to wam mówię, ale te karty tak pokazują. Kontakt internetowy może gdzieś po prostu w pewnym momencie. No nie wiem, nie wiem. Jakby po waszej stronie te karty pokazują, że wy, jeżeli tutaj wcześniej mieliście jakieś oczekiwania, Hmm, to one są niespełnione. Yy, takie jest jakieś, nie wiem, wy się zastanawiacie, co osoba czuje. Ona tak naprawdę nie chce, żebyście przekroczyli jakąś granicę, tylko kontakt internetowy. W ogóle tu ta karta mówi o tym, że może was dzielić duża odległość i gdyby ta być może osoba zdecydowała. Ktoś musi zdecydować o tej znajomości, ale nie ma cały czas tej decyzji. Wy byście chcieli świętować, być może, żeby wasze życie nawet przewróciło się do góry nogami. Jesteście moim zdaniem w stanie zrobić coś nawet wyjątkowego, ważnego dla tej osoby, ale powiem wam szczerze, tej osobie takie ma oczekiwania. Ona chce być z wami w kontakcie internetowym. Wy, serce na dłoni, zrobilibyście dla tej osoby dużo, ale czy ta osoba przeskoczyłaby dla was kałużę? Hmm. Dlaczego tak? No bo ta osoba by musiała się rozstać. Tak mi te karty mówią. Ta osoba, dlaczego ona chce tylko tego kontaktu internetowego? Bo ma świadomość tego, że nie może pozwolić sobie być może na takie życie, którego, które by nawet ją interesowało, które by chciała mieć. Bo jest już w związku ta osoba. Ja mam w ogóle tej karty podwójnego trójkąta. Może być tak, że wy też się z kimś spotykacie, albo kogoś macie, albo jesteście w związku. Mm, tu jest tylko, czego ona od was oczekuje. Kontaktu przez ten internet, rozmów, natomiast jakby strzeże swoich granic. Jaka rada dla was? Bardzo się tutaj pokazuje ta gwiazda. E, bardzo, bardzo, bardzo. Czasem to są takie relacje, że kogoś dostajemy do swojego życia, bo ona nam, po-, bo ona nam wtedy pokazuje, jakie mamy braki. Bo na przykład, jeżeli jesteśmy w związku i przychodzi do nas jakaś taka sytuacja, że zakochujemy się w innej osobie, to co to znaczy? Że my tej miłości chyba nie mieliśmy w tym domu, tak? I ona właśnie, jak tutaj w tych kartach pokazuje się coś takiego, że ona może wtedy specjalnie przychodzić do naszego życia, żebyście sobie uświadomili, że jest coś, czego wam brakuje w życiu. Hmm, jaka dla was rada? Wy jesteście w złej energetyce. Powiem wam tak. Ja widzę was w złej energetyce. Wy jesteście w złej energetyce przez wzgląd w ogóle na miejsce, w którym jesteście. Jakie, jak, co karty radzą? Że gdybyście oddalili się z tego miejsca, w którym jesteście, to się pokazuje tak, zła energia i choroba. Być może jesteście poblokowani przez, przez to, gdzie jesteście, w jakim miejscu. Yy, Na tej planecie przebywacie, może przebywacie tam cały czas, od zawsze. Te karty pokazują, że jesteście poblokowani. Jesteście w złej energii przez wzgląd na miejsce, w którym jesteście. Te karty mówią, że gdybyście się z tego miejsca oddalili, nie do końca musielibyście polegać na tej znajomości, ponieważ wasze życie by się bardzo zmieniło i zmieniłaby się bardzo, moim zdaniem, energia wasza. Ja znam w ogóle takie przypadki. Te karty to pokazują. Znam takie przypadki, naprawdę, osób, które, nie wiem, wyjechały gdzieś, zaczęły wszystko od nowa. Ym, I powiem Wam, że dla mnie jakoś są teraz całkiem innymi ludźmi, tak? W innym miejscu. Przeżywają, robią co innego. Jezus, każdy by tak chyba chciał, co? Tak mi się wydaje. Natomiast te karty pokazują, że wy, jaka jest rada? Wy przede wszystkim powinniście się oddalić z tego miejsca, w którym jesteście, bo to miejsce wam nie służy. Albo pusta relacja, tak? Albo miejsce, do którego jesteście przywiązani, a to was blokuje przed przeżywaniem życia. Nie wiem, dlaczego te karty pokazują coś takiego. Może jeszcze być taka kwestia, że karty radzą podróż. Pojechać, spotkać się z tą osobą, porozmawiać, że to spotkanie być może zweryfikuje wszystko. No dobrze, moi drodzy, tyle dla grupy numer dwa, dla gwiazdeczki. Grupa numer trzy, wieża. Takie te karty są strasznie błyszczące, nie wiem, czy nie będą za bardzo błyszczeć. Być może czas na zmianę myślenia. Czego oczekuje od Was ta osoba? I czego Wy oczekujecie od tej osoby? Czego Wy oczekujecie od tej osoby? I czego ta osoba oczekuje od Was? Wy byście chcieli, żeby ta osoba być może się w końcu zdecydowała, hmm, podjęła jakąś decyzję. Może tu chodzi o jakieś wspólne sprawy, żeby coś wspólnego zrealizować. E, może to być taka osoba, która, hmm, nie wiem, kogoś gdzieś tam. Potem się pokazuje, słuchajcie, energia osoby, która może mieć relację, a wy jesteście tą drugą osobą. A może być tak, że wy mieszkacie osobno, że spotykacie się raz na jakiś czas i jest miło, jest fajnie. Wy chcecie, żeby zostały podjęte jakieś decyzje, być może w wspólnym zamieszkaniu, albo w ogóle wspólny plan jakiś tutaj. Ale to się bardzo z mieszkaniem wiąże, jak dla mnie, i wspólnymi finansami. Czego ta osoba od Was oczekuje?
Hmm. Na pewno karty pokazują intymności, bo tu jest w ogóle ogień. Ogień między ludźmi. Wy możecie naciskać w jakiś sposób na jakiś plan przyszłościowy, a ta osoba uważa, że tak jak jest, jest dobrze. Ona się czuje w ogóle wyjątkowo dobrze, dlatego że ona jest was pewna. Czyli jest pewna tego, że jest dla was niezwykle ważna i to już jest, jej wystarczy, słuchajcie. To już jej wystarczy. Mm, jakby. Żeby z wami być, żeby z wami się spotykać. Ona to widzi po was, że wy jesteście niezwykle, nie wiem, e, oddani tej osobie, zaangażowani w jakiś sposób. Hmm. Czego ona od was oczekuje? Jeżeli wy mieszkacie z matką, to te karty pokazują, że ta osoba życzyłaby sobie, żeby to rozwiązać jakąś tą sytuację. Może wy na przykład mieszkacie z matką, bo tak jest dobrze po prostu i wygodnie też bardzo często, a ta osoba chciałaby, żebyście, nie wiem, mm, nie wiem, przestali mieszkać z tą matką, żebyście się może mogli spotykać wtedy, może ta osoba mogłaby się w waszym domu na spokojnie spotykać, coś takiego. Jest taka opcja, ale druga opcja tu się pokazuje, że oczekuje od was namiętności, yy, bo ona się czuje przy was dobrze, nie ma wielkich oczekiwań, powiem wam szczerze. Dla mnie, ale zobaczymy jeszcze. Wy tu bardziej yy, jakby chcielibyście, żeby się coś, a może wspólne mieszkanie, a może jakiś kredyt, a jakaś budowa na mojej działce, na twojej działce, coś takiego. Ta osoba się nad tym zastanawia. Hmm. Uważam, że nie może sobie ta osoba za bardzo na to pozwolić. Ona jest takiego zdania. Uważa, że to, co jest między wami, jest dobre. Wy się w ogóle pokazaliście w życiu przy tej osobie też jako taka szansa życiowa, tak bym powiedziała, tak? Jest równowaga. Dlaczego? Dlatego, że ta osoba uważa, że w każdej chwili możemy się rozstać i nic się nie dzieje, tak? Gdyby nam się nie poukładało, gdybyśmy się pokłócili, po prostu się rozstajemy, nic się nie dzieje. Takie ma myślenie ta osoba. Nie zarzucajmy jej niczego, ponieważ to nie jest jej takie złośliwe myślenie, tylko ona po prostu widzi w tym równowagę, tak, że skoro nie mamy niczego wspólnego i tak dalej, to po prostu się rozstaniemy i tu nie trzeba niczego dzielić i tak dalej. Ona uważa, że tak jest dobrze, jak jest. Mm, natomiast wy jednak byście czegoś sobie więcej życzyli najprawdopodobniej. Ona się czuje przy was w ogóle bosko. Kurczę. Bosko się czuje, dlatego że czuje się dla was bardzo ważna. Hmm. Jakie ona ma oczekiwania? Dla mnie te karty pokazują... Hmm, Jakie ma oczekiwania? Namiętność się bardzo pokazuje. Nie y, mówię tylko do tych, którzy korzystają z takich rzeczy. Jeżeli chcecie tą osobę usidlić, absolutnie y, nie uciekajcie się do jakichś rytuałów. Naprawdę. Nie uciekajcie się, tutaj te karty mi bardzo, bardzo to wyraźnie pokazują, żeby nie uciekać się, y, bo ja znam te wszystkie historie, te fiksacje, ludzie są w ogóle czasami zafiksowani. Ja mam w ogóle trochę inne pojęcie, mm, zdanie i wie, wiecie, no, nawet nie chcę tych tematów rozwijać, bo mogłabym kogoś urazić. Nie chcę nikogo urazić, bo każdy ma prawo robić w życiu to, co uważa za słuszne, tak? Tak ja uważam. Jeżeli wy tam robicie takie rzeczy, róbcie sobie, ale teraz tak. Gdybyś miał ktoś tutaj kogoś, jak, jakieś rytuały stosować, to karty pokazują od razu, że na dobre to nikomu nie wyjdzie. Tylko tyle mówię, tak? Natomiast ta osoba na dzień dzisiejszy pokazuje się, że oczekuje od Was namiętności, bliskości. Ona się czuje przy Was fantastycznie, bo ona się czuje ważna. Bardzo ważna się czuje dla Was. Ona uważa, że tak jak jest, jest fajnie, bo jest równowaga, tak? W każdej chwili możemy się rozstać, bo to się dokładnie tutaj pokazuje. Hmm. Bo jakby była przeprowadzka, dom, rodzina, to ta osoba uważa, że wtedy moglibyście się kłócić, że już by nie było tak, jak jest teraz na przykład. To jest tej osoby, słuchajcie, myślenie na ten moment, tak? Więc też tak nie bierzcie sobie, jeżeli jakoś bardzo Wam zależy, nie bierzcie sobie tego tak bardzo do głowy. Na ten moment po prostu ta osoba tak uważa. I teraz jaka rada jest dla Was, jeżeli chodzi o tą znajomość? Napiszcie, jak zbyt kolorowo na tym stole, słuchajcie. Napiszcie mi, bo, bo nie wiem, bo może Wam się nie podoba. Jaka rada dla Was? Hmm. Czasu trzeba. Moi drodzy, karty pokazują, czasu trzeba, bo możecie już wymiękać w tej sytuacji, bo faktycznie wy byście pokazuje, że nie jesteście do końca spełnieni i myślicie sobie, że już w pewnych kwestiach to tutaj się nic więcej chyba nie wydarzy. Ale te karty jednak radzą, że trzeba czasu, żebyście doszli do swoich prawd. Ja nie mogę powiedzieć, że trzeba czasu, żeby się poukładało tak, jakbyście chcieli. Ale ta karta mówi o tym, że minie trochę więcej czasu, spojrzycie na tą waszą znajomość, na tą waszą relację z dystansem. Rozumiecie? I wtedy zobaczycie to, czego nie widzieliście wcześniej. Albo może stwierdzicie, że warto jest poczekać. Tyle dla grupy trzeciej, wieża. Wszystkiego dobrego, buziaki. Do usłyszenia.